Dzisiejsze słowo pochodzi z Ewangelii według świętego Łukasza, rozdział piętnasty, wersety od pierwszego do trzeciego oraz od jedenastego do trzydziestego drugiego. W owym czasie zbliżali się do Jezusa wszyscy celnicy i grzesznicy, aby Go słuchać. Na to szemrali faryzeusze i uczeni w piśmie: ten przyjmuje grzeszników i jada z nimi. Opowiedział im wtedy następującą przypowieść. Pewien człowiek miał dwóch synów. Młodszy z nich rzekł do ojca: Ojcze, daj mi część majątku, która na mnie przypada. Podzielił więc majątek między nich. Niedługo potem młodszy syn, zabrawszy wszystko, odjechał w dalekie strony i tam roztrwonił swój majątek, żyjąc rozrzutnie. A gdy wszystko wydał, nastał ciężki głód w owej krainie i on sam zaczął cierpieć niedostatek. Poszedł i przystał do obywateli, do jednego z obywateli owej krainy, a ten posłał go na swoje pola, żeby pasł świnie. Pragnął on napełnić swój żołądek strąkami, którymi żywiły się świnie, lecz nikt mu ich nie dawał. Wtedy zastanowił się i rzekł: Iluż tu najemników mojego ojca ma pod, do, pod dostatkiem chleba, a ja tu z głodu ginę. Zabiorę się i pójdę do mego ojca i powiem mu: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw Bogu i względem ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się twoim synem. Uczyń mnie jednym z twoich najemników. Wybrał się więc i poszedł do swojego ojca. A gdy był jeszcze daleko, ujrzał go jego ojciec i wzruszył się głęboko. Wybiegł naprzeciw niego, rzucił mu się na szyję i ucałował go. A syn rzekł do niego: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw Bogu i względem ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się twoim synem. Lecz ojciec rzekł do swoich sług: Przynieście szybko najlepszą szatę i ubierzcie go. Dajcie mu też pierścień na rękę i sandały na nogi. Przyprowadźcie utuczone cielę i zabijcie. Będziemy ucztować i bawić się, ponieważ ten mój syn był umarły, a znów ożył. Zaginął, a odnalazł się. I zaczęli się bawić. Tymczasem starszy jego syn przebywał na polu. Gdy wracał i był blisko domu, usłyszał muzykę i tańce. Przywołał jednego ze sług i pytał go, co to ma znaczyć. Ten mu rzekł: Twój brat powrócił, a ojciec twój kazał zabić utuczone ciele, ponieważ odzyskał go zdrowego. Na to rozgniewał się i nie chciał wejść. Wtedy ojciec jego wyszedł i tłumaczył mu, lecz on odpowiedział ojcu: Oto tyle lat ci służę i nigdy nie przekroczyłem twojego rozkazu, ale mnie nie dałeś nigdy koźlęcia, żebym się zabawił z przyjaciółmi. Skoro jednak wrócił ten syn twój, który roztrwonił twój majątek z nierządnicami, kazałeś zabić dla niego utuczone cielę. Lecz on mu odpowiedział: Moje dziecko, ty zawsze jesteś przy mnie i wszystko moje do ciebie należy. A trzeba się weselić i cieszyć z tego, że ten brat twój był umarły, a znów ożył. Zaginął, a odnalazł się. To usłyszane przed chwilą słowo, ono prowadzi nas w kilku kierunkach. Pierwszym kierunkiem, który widzimy w tym słowie, to jest samo centrum, czyli przypowieść o miłosiernym Ojcu. My ten tekst bardzo dobrze znamy. Tak nam się wydaje, że my ilekroć go słyszymy w kościele, kiedy słyszymy go w trakcie Eucharystii, to myślimy sobie, że my ten tekst bardzo dobrze znamy, że my wiemy, o czym on jest. I my potrafimy nieraz też, słysząc ten tekst, potrafimy się po prostu ulokować. Ulokować w tym tekście na zasadzie identyfikacji. Identyfikujemy się z którąś z wybranych postaci. Czasami jest to ojciec, czasami jest to młodszy syn, czasami jest to starszy syn. Ale właśnie centrum dzisiejszego fragmentu jest ta przypowieść o miłosiernym Ojcu. Ponieważ to słowo, i to jest drugi kierunek, w którym nas to słowo prowadzi, to jest kierunek pokazania nam dwóch postaw. Pierwsza to jest postawa młodszego syna, który roztrwonił cały majątek ojca, który żył, tak jak to Łukasz mówi, żył bardzo rozrzutnie, czyli po prostu wydawał swoją część majątku, którą ojciec mu dał. I postawa drugiego syna, starszego brata, który dowiadując się o tym, że jego młodszy brat wrócił, że ojciec urządził dla niego wielką, no można powiedzieć dzisiaj imprezę, on się oburza na to, oburza się na ojca, kiedy ten przyjmuje młodszego syna z powrotem do domu i on nie wchodzi. Więc mamy tutaj dwie postawy. Postawę młodszego i postawę starszego syna. I ten kierunek, myślę, jest dla nas bardzo ważny, ale trzecim takim kierunkiem, którym, w którym nas prowadzi to słowo, to jest pokazanie nam też, oprócz postaw, oprócz tych dwóch postaw, młodszego i starszego syna, pokazuje nam postawę ojca. Postawę i podejście, jaką ma ojciec.
Postawa i podejście ojca to jest po prostu jedno wielkie miłosierdzie. Jedno wielkie oczekiwanie na tego młodszego syna. I widzimy tą postawę w momencie, kiedy ten młodszy syn już właśnie wraca. Czytamy w tym fragmencie, w tym długim fragmencie dzisiaj, że ojciec wybiegł w kierunku tego syna nawet jeszcze zanim go zobaczył. Że kiedy on go zobaczył już nawet z daleka, nawet na horyzoncie, ojciec wybiegł w stronę tego młodszego syna. I to nam pokazuje właśnie całą charakterystykę postawy i podejścia ojca, że ten ojciec był ojcem, który okazał temu młodszemu synowi miłosierdzie. Ten ojciec podszedł do tego młodszego syna po prostu z miłością. I ostatnim kierunkiem, w którym nas to słowo prowadzi, to jest zaproszenie do refleksji. To słowo zaprasza nas do tego, żebyśmy przyjrzeli się naszemu sercu. Żebyśmy przyjrzeli mu się w kontekście właśnie tych dwóch postaw. Tego młodszego syna i tego starszego syna. Żebyśmy zobaczyli w świetle Ewangelii, w świetle tego dzisiejszego słowa, jakie my postawy przyjmujemy w naszym życiu i w naszej codzienności. Czy jest to postawa młodszego syna, który wraca, jest pełen skruchy, który ma żal w sobie, być może ma żal do siebie o, swoje, o takie swoje decyzje. Czy jest w nas postawa starszego syna, starszego brata, który właśnie oburza się na ojca, że ojciec przyjmuje tego syna z powrotem do domu? Czy jest to właśnie postawa może ojca, który jest pełen miłości, który jest pełen miłosierdzia i który, tak mi się wydaje, jest pełen nadziei. Właśnie takie zaproszenie ze strony Jezusa, żebyśmy przyjrzeli się temu, która postawa w nas króluje najbardziej.